Czy można zarabiać na czymś, co się kocha, pomaga innym i jednocześnie pasuje do stylu życia mamy oraz przedsiębiorczej kobiety? Ja znalazłam na to sposób i pokażę Ci dzisiaj, jak to działa. Jeżeli jesteś ciekawa, jak wygląda mój biznes z olejkami dōTERRA i jak możesz dołączyć do mojego zespołu, oglądaj dalej. Z olejkami eterycznymi miałam styczność wcześniej, ale dopiero kiedy masakrycznie przeszkadzało mi moje atopowe zapalenie skóry, zaczęłam bardziej interesować się naturalnymi metodami wspierania zdrowia. Zaczęło się od tego, że poznałam domową apteczkę, e, zaczęłam stosować olejki na sobie i stopniowo zastępowałam leki właśnie olejkami i suplementacją. Pokochałam ich działanie i w naturalny sposób zaczęłam się dzielić nimi z rodziną i znajomymi. Wtedy odkryłam, że mogę nie tylko korzystać z nich na co dzień, ale też budować biznes, który daje mi niezależność finansową i elastyczność w mojej pracy, co jest dla mnie mega istotne, skoro jestem mamą niemowlaka. dōTERRA działa w modelu, który pozwala nam zarabiać na dwa sposoby. Pierwszy to sprzedaż produktów, czyli polecam olejki, które sama używam i zdążyłam już pokochać, oraz budowanie zespołu, czyli pomagam innym kobietom rozpocząć ich własny biznes. Co jest najlepsze w tym biznesie? Nie musisz wciskać produktów znajomym. Chodzi o edukację oraz o dzielenie się wiedzą. Nie musisz mieć doświadczenia w sprzedaży. Ja sama nie miałam tego doświadczenia. Masz też pełną elastyczność, pracujesz gdzie chcesz, kiedy chcesz i ile chcesz. Co jest najważniejsze, budujesz coś, co daje Ci długoterminowe efekty, a nie tylko jednorazowe prowizje. Wiem, że zaczynanie czegoś nowego może być stresujące, dlatego w moim zespole masz pełne wsparcie od samego początku. Dostajesz ode mnie gotowe materiały, szkolenia i plan działania, który krok po kroku poprowadzi Cię i zaczniesz zarabiać. Nie jesteś sama, pracujemy w grupie, mamy w swoim zespole niesamowite kobiety, które nawzajem się wspierają. I najważniejsze, nie zostawiamy Cię samej z biznesem. Pomagam Ci stworzyć strategię, która pasuje do Twojego stylu życia. Jeżeli chcesz dowiedzieć się więcej o biznesie z dōTERRA, napisz do mnie na Instagramie olejkowo zakręcona lub znajdź mnie na Facebooku. Nazywam się Iwona Kaliszewska-Szafraniec. Odpowiem na wszystkie pytania. A jeżeli masz pytania już teraz, napisz komentarz pod tym filmem. Również odpowiem na każde z nich. Życzę Ci pięknego dnia.